Przyjaciele, napiszcie w komentarzach kraj, z którego jesteście z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i subskrypcję. Miłego oglądania.
Panie, nie karć mnie w swoim gniewie i nie karz mnie w swoim uniesieniu, bo strzały Twoje utkwiły we mnie, a ręka Twoja ciąży nade mną. Nie ma zdrowego miejsca na moim ciele z powodu Twego gniewu. Nie ma pokoju w moich kościach z powodu mojego grzechu. Bo nieprawości moje przewyższyły moją głowę. Jak ciężki ciężar przygniotły mnie. Gniją i cuchną moje rany. Z powodu mojej głupoty. Jestem zgięty i bardzo pochylony. Cały dzień chodzę zasmucony. Lędźwie moje pełne są gorączki. I nie ma zdrowego miejsca na moim ciele. Jestem osłabiony i całkowicie złamany. Jęczę z powodu wzdychania mojego serca. Panie, przed Tobą są wszystkie moje pragnienia. I moje westchnienie nie jest ukryte przed Tobą. Serce moje bije gwałtownie. Opuściła mnie moja siła i światło moich oczu, i tego już nie ma we mnie. Przyjaciele i towarzysze stronią od mojej rany, a moi bliscy stoją z daleka. A ci, którzy szukają mojej duszy, zastawiają sidła. A ci, którzy pragną mojego nieszczęścia, mówią o zgubie. I cały dzień obmyślają podstępy. Ja zaś, jak głuchy, nie słyszę. I jak niemy, który nie otwiera ust swoich. I stałem się jak człowiek, który nie słyszy i w którego ustach nie ma odpowiedzi. Bo w Tobie, Panie, mam nadzieję. Ty wysłuchasz, Panie, Boże mój. Powiedziałem, niech się nie radują nade mną. Gdy się potknę, niech się nie wywyższają nade mną. Bo jestem gotów na upadek, a mój ból zawsze jest przede mną. Nieprawość moją wyznaję i martwię się z powodu mojego grzechu. A moi wrogowie żyją i wzrastają w siłę. I wielu jest tych, którzy bez powodu mnie nienawidzą. Ci, którzy odpłacają złem za dobro, są mi przeciwni, bo ja szukałem dobra. Nie opuszczaj mnie, Panie, Boże mój. Nie oddalaj się ode mnie. Pośpiesz mi z pomocą, Panie, Zbawicielu mój. Rozważanie duchowe. Ten psalm jest głębokim wołaniem duszy, która zderza się z własnym grzechem, konsekwencjami winy oraz doświadczeniem ręki Bożej, odczuwanej jako wyrzut sumienia i wewnętrzny ból. Człowiek nie tylko prosi o przebaczenie, ale odsłania przed Bogiem swój stan w całej prawdzie. W tym właśnie tkwi siła biblijnej modlitwy. Nie upiększa ona rzeczywistości, lecz przynosi ją w świetle Bożej obecności. Dawid z Krakowa ukazuje doświadczenie człowieka, który czuje się przygnieciony własną winą.
Obrazy strzał wbitych w ciało i ręki, która ciąży, pokazują, jak sumienie staje się narzędziem Bożego upomnienia. Wina, której się nie wyznaje, zamienia się w ciężar, niszczący duszę i ciało. Opis ran, które gniją i cuchną, przypomina o postępującym charakterze zła. To, co nieleczone, pogłębia się coraz bardziej. Grzech ukrywany staje się coraz cięższy, aż przygniata całe życie. Tak jest w każdej epoce. Nieprzyznana wina niszczy relacje, odbiera pokój i radość, wyczerpuje człowieka wewnętrznie. Psalm pokazuje także izolację cierpiącego. Przyjaciele i bliscy odsuwają się, zostawiając go samego. To doświadczenie znane wielu ludziom, którzy przechodzili przez kryzysy i choroby. Jednak właśnie w tej samotności psalmista kieruje wzrok ku Bogu, odkrywając, że choć wszyscy mogą odejść, Pan pozostaje wierny. Dramatyczny obraz wrogów, którzy cieszą się z upadku, ukazuje dodatkowe obciążenie. Człowiek cierpi nie tylko przez własne winy, ale i przez tych, którzy wykorzystują jego słabość. To dotyczy nie tylko ludzi, ale i duchowych sił zła, które chcą zniszczyć człowieka przez poczucie winy. Momentem przełomowym jest wyznanie. Dawid przyznaje się do swojej winy i smuci się z powodu grzechu. To otwiera drzwi do przebaczenia, bo tylko szczerość i skrucha otwierają serce na łaskę. Końcowe wersety stają się modlitwą pełną ufności. Nie opuszczaj mnie, pospiesz mi na pomoc. To przejście od bólu do nadziei pokazuje, że nawet w najcięższym doświadczeniu można zwrócić się do Boga. W świetle chrześcijańskim psalm ten odzwierciedla również cierpienie Chrystusa, który wziął na siebie winy ludzkości. Jego modlitwa w Getsemani i jego droga krzyżowa są pełnym wypełnieniem modlitwy tego psalmu. Dzięki niemu mamy pewność ostatecznego przebaczenia i zbawienia. Dziś psalm ten pozostaje aktualny, bo wielu ludzi nosi w sercach ciężar winy. Świat proponuje szybkie rozwiązania i ucieczki, ale tylko Bóg daje prawdziwe uzdrowienie. To modlitwa, która staje się terapią duszy, ucząc, by nie uciekać od bólu, ale złożyć go przed Panem.
Zostaw komentarz. Jak dziś dbasz o swoje myśli? Subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów ze Słowem Bożym. Jeśli jesteś poruszony, kliknij lubię to i podziel się z tymi, którzy tego potrzebują.